Dobry wieczór Wam wszystkim. Witam Was serdecznie. Mam nadzieję, że macie się dobrze. Bardzo gorąco się zrobiło na Zanzibarze, także już czuć, że koniec naszej zimy się zbliża. Ja w przyszłym, nie w przyszłym tygodniu, w tym tygodniu, w piątek odbieram gości, bardzo specjalną grupę nurków i buszujących ze mną na safari. W przyszłym tygodniu będziemy w Parku Narodowym Juliusza Nyerere, który wcześniej był zwany rezerwatem Selous i przy tej starej nazwie jako pani w średnim wieku pozostanę, pozwolicie. A dzisiaj chciałabym opowiedzieć Wam, witam Was z mojego afrykańskiego domu, z mojego zanzibarskiego domu, z moim osobistym lampartem, który nosi imię Chui, co w Suahili oznacza lampart. I chciałabym właśnie Wam o lampartach razem z Chui opowiedzieć. Ci z Was, którzy przeczytali albo czytają książkę mojego autorstwa Mama Busz, Przygody przewodniczki w afrykańskich rezerwatach przyrody, być może zwrócili uwagę, że z wielkich kotów afrykańskich, które bardzo sobie ukochałam i poświęciłam im dużą część swojego szkolenia i pracy w Afryce, najmniej piszę o lampartach. Właściwie w dwóch czy trzech rozdziałach wspominam lamparty, chyba najbardziej obrazowo w tym ostatnim, zamykającym rozdziale, który opowiada, jaką wielką nagrodę dostałam od Afryki, dokładnie od Zambii, a dokładnie od Doliny Południowej Luangły. Wielką przygodę, której opisanie dedykuję w tej książce moim rodzicom. Dlaczego tak jest? A zapraszam oczywiście, kto z Was sobie życzy, kto nie czytał mojej książki, www.moremiafricaboutique.pl. Z tego, co słyszałam, warto przeczytać. Dlaczego tak jest, że my tych lampartów w Afryce, dlaczego ja nie piszę o lampartach, tak? Spędziłam tutaj 27 lat w podróży, 20 lat prowadzę zawodowo wyprawy, a w mojej książce na 26 rozdziałów żaden nie jest poświęcony opowieści, w której bohaterem czy bohaterką jest lamparcica czy lampart. Otóż, kochani, dlatego, że lamparta w Afryce na safari, ci z Was, którzy byli, a ci, którzy pojadą, zazwyczaj zobaczą w tej pozycji. Na drzewie, odpoczywający.
Piękne rozety. Zobaczcie, jakie piękne ta dziewczynka rozety ma, dziewczynka z południowej Luangły.
W ogóle się nami nie przejmujący.
No i nie ma akcji. Jak nie ma akcji, to nie ma opowieści. Napisanie takiej książki, gdzie jest 26 rozdziałów, to jest, słuchajcie, 27 lat mojego życia. To jest kilkaset safari, które ja przeprowadziłam. No to nie jest tak, że jedziesz na safari, jest od razu przygoda i od razu jest opowieść. Przygoda tak, obserwacje tak, ale opowieść i coś, co natura jak gdyby daje, no to są lata, lata ciężkiej pracy i jak gdyby bycia w tych sprzyjających okolicznościach. Czyli tak, lampart siedzi sobie na drzewie, tak jak za mną mój czuj, i rzadko kiedy możemy zobaczyć no, lamparta w ruchu, lamparta, z którym coś się dzieje. W jednym z nagrań, pamiętam, zresztą do dzisiaj bardzo to przeżywam, pewnie o tym napiszę w jakimś artykule, albo może powstanie drugi tom Mama Busz. Na razie zbieram laurki. O dwóch sytuacjach, w których widziałam lamparcice osaczone w Parku Narodowym Serengeti, w mojej ukochanej Dolinie Seronery, gdzie mama lamparcica, chcąc chronić swoje młode, zdecydowała się na zbliżenie z dzikim lampartem, który nie był ojcem jej dziecka, który się nagle pojawił na jej terenie, a oni do tego zostali otoczeni przez samochody, coś obrzydliwego i okropnego. No i druga sytuacja na północy, tam gdzie stada wielkiej migracji przekraczają odnogi rzeki Mara, gdzie też lamparcica po prostu nie mogła z młodym przejść przez drogę. I ja tam mnie poniosło i zatrzymałam samochody, które nie pozwalały tej lamparcicy przejść przez drogę. No, mówiąc krótko, krzyczałam i nawet pojechałam do władz parkowych, żeby o tym uprzejmie donieść. Lamparty nie mają łatwego życia, są płochliwe, są lękliwe, spotykają się na gody bardzo, że tak powiem, potajemnie, na schadzki, nie wychowują razem dzieci. Żeby zrobić zdjęcie takie, czyli lamparcicy też z Doliny Południowej Luangwy w Zambii, która stoi nad ofiarą i którą zabiła chwilę po tym, jak podjechaliśmy do wąwozu, w którym ona to zrobiła, i patrzeć na nią, jak ona no to ciało impali, antylopy impala rozczłonkowuje i później wciąga na drzewo. Naprawdę trzeba mieć wielkie, wielkie, wielkie szczęście. Dolina Południowej Luangwy w Zambii to jest takie miejsce, jedno z dwóch miejsc w Afryce, które słynie z tego, że na 1 kilometr kwadratowy przypada jeden lampart bądź lamparcica. To jest jedyne miejsce, w którym mam odwagę, jako zawodowa przewodniczka po buszu, powiedzieć, na 99% dzisiaj zobaczymy lamparta.
Zazwyczaj tego nie robię, to nie ma obiecanek, cacanek na safari, a tam mogę tak powiedzieć, jeszcze w jednym miejscu w Republice Południowej Afryki. Także jeżeli ktoś chce jechać na lamparta, a mam takie osoby, mam jedną taką szczególną panią, moją gościnię moich wypraw, która mówi: Pani Doroto, jadę na lamparta. I wtedy ja wymyślam, gdzie tego lamparta można fajnego znaleźć, na jakim terenie. Zresztą ta pani była w Afryce kilkadziesiąt razy, więc ja właściwie spełniam jej kolejne zamówienia, czy prośby, czy marzenia. To, co jest ważne w historii opowiadania o lampartach w Afryce, jest to, że ponieważ one są tak ulotne, ponieważ ich nie ma, nie widać, nie zobaczysz lamparta w trakcie dnia, tak jak lwa, albo bardzo rzadko, tak jak albo leży na drzewie i śpi i ma wszystkich w nosie, jest to, że mało kto decyduje się, tak jak na przykład w przypadku lwów, które wszędzie gdzieś chodzą, pokazują się, pokazują te grzywy, dziewczyny pokazują swoje dzieci i łatwo jak gdyby je zobaczyć, dość łatwo wytropić. No, w przypadku lamparta nie ma wielu, a właściwie słyszałam tylko i widziałam tylko jeden projekt obserwacji ochrony lamparta w Afryce i to był projekt, który był przez wiele lat prowadzony przez moją koleżankę Nataszę de Woronin, no wspaniałą dziewczynę, która dopóki nie założyła rodziny i sama musiała się zająć swoim statkiem dzieciaków, z wielką determinacją i cierpliwością na terenie centralnej Namibii monitorowała kilkadziesiąt lampartów. Te jej lamparty miały założone obroże wydające sygnał, nadający sygnał i Natasza każdego dnia patrzyła, który lampart gdzie się przemieszcza, czy wchodzi na terytorium innego, kiedy spotyka się z samicą, kiedy się rozdzielają. No, robiła kawał wspaniałej, wspaniałej pracy. Niestety po tym, kiedy ona sama zdecydowała, że po prostu w swoim życiu idzie dalej, nikt tego projektu nie pociągnął. Namibia to w ogóle jest takie ciekawe miejsce, gdzie jest kilka projektów zajmujących się i gepardami. Opowiadałam Wam o doktor, uciekło mi teraz nazwisko, ale o doktor z Cheetah Conservation Fund. Jest też miejsce, które nazywa się Africat Foundation. I to jest miejsce, gdzie też gepardy, lwy, lamparty są jak gdyby głównym źródłem zainteresowania, ale taki prawdziwie lamparci projekt to jedyny, z którym się spotkałam, to był projekt właśnie prowadzony przez Nataszę Devoroni. I teraz ostatnia rzecz, czy prawie ostatnia rzecz, którą dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć, no to jest ten lampart na Zanzibarze. <clears throat> Ponieważ jest lampart na Zanzibarze, widzicie, siedzi za mną, ale chciałabym rozwiać wszelkie wątpliwości co do tego, czy lampart na Zanzibarze jest, czy go nie ma. Tu jest taki klasyczny lampart, rozetki, piękne, odmiana etiopska, odmiana somalijska i to jest lampart zanzibarski, czyli widzicie dość ciemny w kolorze. On się jeszcze pojawia na różnych znaczkach pocztowych, czy w różnych informatorach zanzibarskich. I ja, <clears throat> mieszkając prawie 9 lat na Zanzibarze, oczywiście poszłam tropem tego lamparta i to, co wiem, to wiem, że w miejscowości Pongwe ostatni lampart był widziany w 1946 roku i są świadectwa tego, że wyciągał ludzi z chat i ich zjadał po prostu w nocy. I z dużym jak gdyby uśmiechem, i wiem, że od lat 70., czyli no mówmy się, kiedy ja się urodziłam, 50 lat temu, w ogóle tego lamparta no tutaj nikt nie widział. Ale jeżeli Państwo przyjedziecie na Zanzibar i pojedziecie do parku Jozani, to niektórzy przewodnicy, nie ci najstarsi, nie Habib, jeszcze jest jeden taki starszy, który też tego nie opowiada, ale wszyscy młodsi powiedzą wam, lampart jest na Zanzibarze, tutaj Jozani Park to ma kilkadziesiąt kilometrów kwadratowych i on się chowa i tam jak go spytasz, co on je, no to tam je jakieś antylopki małe i tak dalej. No, lampart i antylopy do 40 kilogramów jest w stanie wciągnąć na drzewa, ani tu nie ma takich drzew w tej chwili, na które mógłby wciągać, ani takich antylop. Musiałby nie wiem ile tych dik-dików pięciokilowych każdego dnia złapać, żeby przeżyć. Także wiemy, że od lat 70. nie ma tego lamparta, jest legenda. I jest też jeden projekt tu na Zanzibarze, którego ja w ogóle nie popieram, oni tam nie mają lamparta, ale sprowadzili kilka zwierząt z sawany. No i w mojej ocenie, to jest moja ocena, skromna, ale to jest moja osobista ocena, absolutnie tych zwierząt nie powinno tutaj być na Zanzibarze, ponieważ one nie urodziły się tutaj. Urodziły się na sawanie w zupełnie innym klimacie, na pewno nie wilgotnym i na pewno nie tropikalnym. I sprzedawanie tego pod etykietą właśnie chronimy zwierzęta i przyjedźcie i obejrzyjcie to za $150 wejście do tego miejsca jest absolutnie niezgodne z tym, w co ja przynajmniej na dzisiaj wierzę. Wracając do lamparta zanzibarskiego. Wspominałam w poprzednim moim nagraniu, czy tam poprzednim, poprzednim, o tym, że kilka lat temu Organizowałam wyprawę do parku Odzala na północy Kongo francuskiego. To była wyprawa, gdzie żeśmy tropili ziemne goryle. Goryle, które nie są zagrożone wyginięciem, a to jest też takie bardzo wyjątkowe miejsce stworzone przez hiszpańską badaczkę, gdzie naprawdę te goryle są jak gdyby obserwowane z 6-8 metrów. Nie ma czegoś takiego, co czasami teraz niestety w Ugandzie się dzieje, że jesteśmy niesamowicie blisko zwierząt i zarazki i nasze choroby mogą się łatwo przedostawać do jak gdyby środowiska goryli. Może też o tym zrobię nagranie, bo to byłoby, mam nadzieję, dla Państwa ciekawe, dla Was ciekawe. Mianowicie i teraz myślę o tym troszeczkę, o tym moim tropieniu goryli ziemnych w Kongo, no z taką perspektywą, jaki to psikos losu, ponieważ ja tam chodziłam z gośćmi za tymi gorylami, ale naprawdę byliśmy trzymani w bardzo dużej odległości, żeby broń Boże się nie przeniosła żadna od nas bakteria, żadne zarazki. Słuchajcie, w maseczce na usta. Nigdy w życiu wcześniej, to było 3 lata temu, nigdy wcześniej w żadnym miejscu w Afryce nie miałam maseczki nałożonej, zbliżając się do zwierząt. I zobaczcie, rok później, po tym jak odbyłam to safari, nawet nie cały rok później, no wszyscy zaczęliśmy nosić maseczki, tak? Na dzisiejszy dzień wyprawy w Ugandzie, Ruandzie praktycznie się nie odbywają, bo nie dość, że te kraje nie są absolutnie, jak gdyby szczepionka, nawet nie wiem, czy tam dotarła. Już tutaj na Zanzibarze się odbywają szczepienia, moi znajomi są już szczepieni, w Tanzanii lądowej również. Tam wątpię bardzo. No to jeszcze jest do tego zagrożenie tego jednego z bogactw, w których żyją te kraje, czyli trekkingów na goryle. Również sytuacja polityczna w tamtych miejscach nie była nigdy bardzo stabilna, także w tej chwili, jeżeli bym namawiała i zapraszała Was na safari, to tak jak w przyszłym tygodniu jadę do Tanzanii, tak jak za 3 tygodnie jadę do Tanzanii, za 2 miesiące jadę do Kenii, za 3 miesiące jadę do Tanzanii. No trzeba jak gdyby z głową wybierać te kierunki. I wracając, będąc w tym Kongo, w Kongu, spotkałam trójkę wspaniałych młodych przewodników. Wspominałam o nich w którymś nagraniu i to młodzi ludzie, młoda Włoszka, młoda dziewczyna z Luksemburga i wspaniały, szalony chłopak z Republiki Południowej Afryki, który po tym lesie tropikalnym, ale naprawdę niesamowitym, dziewiczym, potężnym, imponującym lesie tropikalnym biegał na bosaka. I ci młodzi ludzie byli tak pełni entuzjazmu. Ja byłam zachwycona, bo ja dawno nie widziałam tak Takiej dobrej energii wśród przewodników. Oni byli zachwyceni mną, ja byłam zachwycona nimi. No i oni powiedzieli: Doris, to my do ciebie przyjedziemy, do Tachoni na Zanzibar i ty nam pokażesz lamparta, wytropisz nam lamparta w Jozani. Ja w ogóle powiedziałam, nie, ale to w ogóle nie ma żadnego lamparta, o czym wy mówicie. No i my byliśmy w takim miejscu, gdzie oczywiście nie ma żadnego zasięgu, nie ma internetu, więc oni mówią, jak to? Przecież był nagrany film, ty musisz to zobaczyć. No w ogóle rozbiłam im emocje. Na bardzo jakieś takie smutne. I jak wjechaliśmy w zasięg po całej wyprawie, i oni przyjechali specjalnie, ja nie spałam północy, mając byle jaki zasięg, żeby obejrzeć film dokumentalny, o którym oni mówili, na który się powoływali, twierdząc, że lampart jest na Zanzibarze. I słuchajcie, jest facet, ja nie wiem, jak on się nazywa, to jest w tej chwili nieistotne, w Stanach Zjednoczonych, który robi, czy robił filmy dokumentalne poświęcone zagrożonym gatunkom. I on jedzie w to miejsce, gdzie, znaczy wyginionym gatunkom, extinct species, i on jedzie w to miejsce i sprawdza, czy ten gatunek jest zagrożony, naprawdę wyginął, czy też jeszcze jest. I ja to oglądałam i po prostu nie wierzyłam oczom. Ja nie wiem, czy to świadczy, znaczy po pierwsze to świadczy o tym człowieku, który to zrealizował, po drugie to świadczy o jego widowni. Mianowicie został nagrany czarno-biały kamerą w nocy. On powiesił kawałki mięsa w parku Jozani i został powieszony i zostawił kamerę. I to, co widzicie w nocy, to widzicie po prostu zwierzę, które jest biało-czarne, no bo jest w ogóle biało-czarne nagranie, takie z grubym ziarnem. I to zwierzę po prostu podchodzi do tego mięcha i zaczyna je wcinać. Ja nie patrzę teraz na was, bo próbuję je znaleźć, żebyście... Mam je. No i widać to zwierzę. I on opowiada wszystkim, <laughs> że to jest to jest dokument sprzed, nie wiem, 3-4 lat, że to jest właśnie ten lampart, że on odnalazł i lampart na Zanzibarze żyje. Kochani, żeby jeszcze raz, tak? To jest lampart, to jest odmiana zanzibarska, no ale nadal widać rozety. A to zwierzę, które ten pan pokazał, ja to widziałam na własne oczy, oglądając ten dokument, który ci młodzi przewodnicy mi pokazali, no to była cyweta. To był taki ssak. W paski, nie w żadne rozety. Cyweta, afrykańska cyweta, żeby nie było wątpliwości, waży 20 kilo, podczas kiedy samiec lamparta waży 80 czy 90 kilo. No i widać, że jest po prostu, jak ja pisałam w książce i zawsze o tym mówię na wyprawach, jest po prostu zapaśnikiem, jest budowy zapaśniczej.
No i w ten sposób ten pan przekonuje świat, że i za tym oczywiście niektórzy przewodnicy idą. Macie z tyłu mojego czuj, a tu na dole macie cywetę, że w parku Jozani na Zanzibarze żyją nadal lamparty. No niestety nie żyją. Ja żałuję oczywiście, bo miałabym więcej frajdy ze zwiedzania parku Jozani. To tyle, jeżeli chodzi o lamparta. I dzisiejsze nagranie, poza tą trójką młodych przewodników, chciałabym dedykować bardzo specjalnej osobie. W moim poprzednim życiu zawodowym zajmowałam się reklamą. I przy dwóch kampaniach reklamowych miałam wielką przyjemność przy programie powszechnej prywatyzacji i przy reklamie piwa Tyskie pracować, czy raczej patrzeć i podziwiać pracę pana Tomka Knapika. No i niestety pan Tomek Knapik dzisiaj od nas odszedł. Wspaniały lektor, wyśmienity głos, który zawsze żegnał się z nami słowami czytał Tomasz Knapik. Moja dzisiejsza opowieść jest pełna podziękowań dla pana Tomka, wdzięczności do losu, że mogliśmy się spotkać i chciałabym zakończyć ją tak. Opowiadała Dorota Kozarzewska. Panie Tomku, bardzo dziękuję. Pozdrawiam Was wszystkich i do następnego.